Daj tą piłkę. Tą piłkę pomarańczową. Daj, weź ją do ręki. Nie denerwuj mnie, człowieku, nie denerwuj mnie. Tą piłkę. Prezes! Jeszcze raz, bo nie trafiłeś w niego. O Jezu! Dobra, już, koniec, koniec. Max, chodź. Tą piłkę będziecie mogli dzisiaj wykorzystać raz. Nie? Dzisiaj robimy wyzwania, za które będziecie zgarniali hajs. Jak wykonacie wyzwanie, to zgarniacie hajs. A jak wybierzecie tą piłkę, to macie to wyzwanie razy dwa. Okej? Rozumiesz?
Czyli co? Po prostu ta piłka raz, ale raz na próbę? Czy raz w odcinku?
Nie, nie. Raz na jedno wyzwanie. Raz w odcinku będziesz mógł tą piłkę użyć.
A no to tak.
No tak średnio bym powiedział.
Raz w odcinku.
Ała.
<laughs> A ty, Max, dopiero co gips zdjąłeś, nie?
Tak.
Co ty zrobiłeś, że miałeś gips, stary?
O, mi tak jeden chłopak uderzył z piłki, no ja obroniłem i złamałem rękę.
Tak Brzezik też tak zrobił ostatnio, że złamał rękę, stał na was.
Ała.
Czyli dzisiaj robimy wyzwania na hajs. Wy zostawcie łapkę w górę, żeby było razy dwa pod tym filmem łapkę w górę i subskrybujcie kanał, bo trzeba subskrybować kanał. Kto nie subskrybuje kanału, ten jest cieniasem. Kto pierwszy?
Ja mam.
Wybierz jedno zadanie. I ważne jest, żeby wybrać piłkę razy dwa, to musisz przed zadaniem.
Nie biorę.
Czyli pierwsze zadanie bierzesz bez piłki.
Karny na...
Karny na życzenie. Czyli musisz powiedzieć tam, gdzie strzelasz.
Broni już, tak?
Tak.
Lewy lekko po górze.
Co powiedział okno?
Nie, powiedział lewy dolny, trochę po górze.
Trochę po górze, a celował gościu w okienko. No prezes pierwsze wyzwanie jest kusił. Połówka.
Połówka?
Ja pierdolę!
Co to jest? Pierwszy.
No, jedna próba trzy dychy, dwie próby dyszka. Jaki wariant wybierasz, Tomasz Messi?
To jedną próbę bierę.
Czekaj, bo może być kontrowersja.
Jedną próbę? Prezes, tam będziesz pilnował VAR, tak? Prezes VAR, czy Tomek trafi? No zobaczmy, zobaczmy.
No tak?
No może, jestem gotów.
Nie ma.
Za mocno byk strzelił.
Ajajajaj. Za mocno. Jeden na jeden będziesz grał. No, jak wygrasz na bramki, to masz dyszkę, jak wygrasz na panę, to masz trzy dyszki.
Aha, okej.
Czyli pana to siata, nie?
Dobrze, okej.
Ale to najpierw ktoś musi wylosować jeszcze, nie? To jeden na jeden. Czyli czekasz na razie, jak prezes albo Tomek wylosują jeden na jeden, to grasz z nimi.
Okej. Jedna pompka z piłką na karku. Nie, no nie wierzę.
A powiedziałeś, że nie teraz.
Nie.
No i wszystko.
Nie no, robię sobie człowieku... Wolne, nie robię.
Czemu?
Nie.
Nie zrobisz pompki?
Nie.
Nie.
Dlaczego?
Dlaczego?
On robi pompki, za każdą pompkę ma 5 zł. Jakbyś miał 100 zrobić, stary, to byś miał 5 stów. Niżej, jeszcze niżej plecy, wyżej głowa i łopatki do góry.
Ja przecież wiem.
Ta, wiesz, no. Powoli, powoli, powoli. Powoli. I ręce musisz do przodu już.
No i dziękuję, koniec zadania, dziękuję bardzo.
Koniec imprezy. Dziękuję, dobranoc.
Napiszcie w komentarzu, ile wy umiecie pompek, bo prezes nie umie. To podwajam to zadanie. 5, 10 zł za pompkę.
Nie chce mi się, no człowieku, nie.
Dwie dychy za pompkę.
Nie ma oszustw.
5 dych za pompkę.
Ja chcę.
Nie no, to jest prezes wylosował. Dobra, no to stuwa za pompkę.
Nie oszukujemy na tym kanale.
Prezes nie umie sobie, pan stówę za pompkę mu daje. 3 strzały masz. Poprzeczka jest za dychę, słupek za 5. Masz 3 strzały. Bo przypominam wam, że macie po 3 wyzwania, nie? Ty chciałeś robić przemianę od prezesa do Ronaldo.
Zrobiłem kiedyś!
Ty chciałeś robić przemianę, jak ty pompek nie umiesz robić. I ty chciałeś robić przemianę?
4 dni robię. Zamknij się.
Ty chciałeś robić przemianę?
4 dni utrzymałem i chyba ze dwa razy wiem, jak pompki robię.
Co utrzymałeś? Siebie na nogach chyba.
Ale ty już niezabawny jesteś, ja.
No pokaż pompki.
Tutaj.
Pokaż pompki. Pokaż pompki.
Zrobisz sobie wstyd.
Hashtag w komentarzach prezes pompuj. Piszcie mu, żeby się nauczył pompek, widzowie. Tymczasem przejdźmy do wyzwania Tomka. To masz, a tego nie masz. Nie masz, to nie masz. To nie masz.
Tego też nie ma.
Dobrze! Jest, trafił. Czyli Tomek 10 zł na koncie. Tomek prowadzi 10 zł na koncie. Co to? Poprzeczka na dużą. Tak, poprzeczka na dużą.
Jedna.
I skąd?
Jeden strzał tylko. Stąd chcesz? Na pewno jedną próbę bierzesz? Żeby nie było potem, stary, że ktoś cię oszukał.
Uwaga, uciekać!
Lekka kraksa, można by rzec.
Trochę za mocno.
Albo biorę.
Bierzesz pod piłkę podwójną?
Tak, tak. Krętka. Tak! To jest krętka!
O kurde! A ta piła jest do wkrętek idealna. No jak nią nie wkręcisz, to siara.
Kurde, a to jest jedna za trzy dychy, czy...
Jak jedno trafisz, to masz 6 dych. Kręcisz za pierwszym razem, to masz 6 dych, ale a 3 próby, dwie dyszki, tak?
Próbuję to. Próbuję to. No.
No to dawaj, chodź. Ci najłatwiejsze zadanie wypadło, jakie może być do tej piłki. No jak stary, jak tego nie zrobisz,
Żeby było na pociąg na Ojciora.
stary, to siara. Aj.
Za bardzo.
Słońce na dupce, no. To mógł być powód twojego nietrafienia, wiesz, o co chodzi? Oj!
Jednak wziąłem chyba najgorszą piłkę, bo ona się za bardzo nawet dokręca.
Dawaj, prezes. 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 Oj, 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 oj.
Ona się za bardzo dokręca.
Za bardzo się dokręca. Pamiętajcie, że jeśli chcecie, żebyśmy zagrali w hardkorową siódemkę tą piłką,
Nie, mam lepszy pomysł. Całego mecza. I podawać można tylko górą.
o, albo całego mecza. Napiszcie, co chcecie, żebyśmy nagrali. Czy mecza tą piłką, czy hardkorową siódemkę.
Mecza. Mecza, widzowie.
25 tysięcy łapek w górę i to robimy.
Mecza.
Jedna główka, 1 złotych.
Tak ci się to opłacało?
Ile główek zrobisz? Ile masz główek?
Nie wiem, 3.
No to i bierz piłę i robisz, stary, no.
O kurde.
Co kurde, co kurde? Jedna próba. No dobra. Raz, dwa, trzy. 3 złote.
No nic.
Całkiem dobry wynik. Jak zrobisz teraz, mogę ci dać drugą próbę, ale musisz zrobić minimum 10, a jak nie, to tracisz wszystko.
Nie.
No okej, wszystko. Bierzesz piłkę raz dwa?
Bierę.
Weź.
Okej. 1 na 1, czyli Tomek będzie grał w finale z Maksymem. Siata to koniec meczu, wiesz Maksym?
Siata za ile jest? 60 albo 20, albo 30, albo 10.
Dobra.
Chyba. Dobra. Gotowi do startu? Start! I ruszyli, i ruszyli. Aj, to mógł być już to mogła być już bramka. Do metra gramy. Aj, nie ma siaty, nie ma siaty. Aj! Chciał siatę założyć, ale nie ma. Aj, ten też chciał siatę założyć, ale nie ma. Gramy. Tomek zaczyna, Tomek... Oj, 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 Tomasz Messi! Tomasz Messi!
Nie, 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 nie. Wybieraj albo 61 zł, albo 59.
No to o co ci chodzi?
No nie może być 60.
Czemu nie?
No bo Denis się do nas pruje.
No właśnie, stary.
Jaki Denis?
No Załęcki.
Denis Załęcki, 61 zł.
Ale sportowo rękę powinien ci podać Max, nie? Bo oglądaliście tą walkę?
<laughs>
Podał mu rękę sportowo.
No.
Dobra, moja propozycja na koniec. To jeszcze każdy może mieć jeden strzał tą piłką pomarańczową w poprzeczkę na dużą bramkę.
Ale ile?
Stuwa. No. Stuwa na koniec. Jeśli traficie, to macie stówkę. Każdy jedna próba. Grubo, co? No.
Oni nie trafią, trafię i mam najwięcej. Nie wiem, czy to się nie opłaca nawet z lewej tą kopać.
Stary, no wyzwanie to wyzwanie. Prezes pierwszy. Trafisz?
Nie wiem, totalnie nie wiem, jak to kopnąć, czy wcinką, czy normalnie.
Ja też nie wiem.
Ja też totalnie nie wiem, bo ona jest nieobliczalna.
No. Nie.
To by była poprzeczka.
Tak.
To jest kurde najgorsze.
Tak, poprzeczka, no. Powiedz, stary, co ty kombinujesz?
Czy taktyka będzie na gwisie, czy na dzika?
Sześć poprzeczka. Nie.
A, ja wiem, Tomek ma taktykę w poprzeczkę.
A na co?
Nie. Musisz dać epicki strzał. Musisz epic shot. Crossbar challenge 100 PLN.
Nie.
Będzie poprzeczka?
PLN.
Będzie poprzeczka?
Dobra, ty, najlepsza polska dziennikarka.
Nie.
Ale by były jajca, jakby takie coś wpadło, nie? Podsumowanie, prezes, ile wygrałeś? Dobrze.
Tyle czym jest Tomek.
Tomek, ile wygrałeś?
70.
7 dyszek.
Wiecie co wygrałem?
Max, ile wygrałeś?
Wektora.
13.
13. Co? Jakie 13?
13?
Za co?
Nie wiem. 3.
To co oszukujesz? Za karę masz minus 5 zł.
Nie, nie da się.
No oszukał! Oszukał!
No tak to działa.
Za karę to 3 zł do prezesa idzie. Max, gratulacje. 3 zł.
Dziękuję.
<laughs> Prezes, gratulacje. 0 zł, proszę bardzo. Tomasz, gratulacje. 7 dyszek tam z szakiem. A wy, gratulacje, że dotarliście do końca. Subskrybujcie kanał. No i co, widzimy się na obozie. Trzymajcie się. Elo.